And now, Doctor Thomas Kopacz of I H F, that is the Institute of High Frequency Technology, R W T H Aachen University, here with us to discuss exposure assessment for five G massive M I M O base stations.
Welcome, ladies and gentlemen, to my presentation, uh, which is about exposure assessment in five G networks uh, using massive MIMO antennas.
Witam Państwa na mojej prezentacji, który dotyczy oceny pomiaru przy Massive MIMO.
The presentation is uh, split in two parts.
To jest prezentacja, która zostanie podzielona na dwie części.
In the first part, I will cover the, the fundamentals of, um, of, of five G, which is um, like uh, the, the differences between five G and L T E, and uh, also the usage of massive MIMO antennas and the separation of broadcast and traffic beams.
Na początku będę mówił o tych podstawowych zagadnieniach sieci pięć G. I to jest różnica, to jest
And in the second part, um, I will discuss the, the assessment of theoretical maximum exposure, in which um, I will also um, present the current challenges we are facing right now when doing exposure measurements, and I will present our uh, measurement and extrapolation techniques uh, to assess the theoretical maximum exposure.
W pierwszej części porozmawiamy o kwestiach ogólnych dotyczących pięć G i różnicy z L T E, a w drugiej części przedstawię Tobie informacje na temat pomiaru maksymalnego narażenia i też przedstawimy nasze metody ekstrapolacji danych, tak by móc ocenić narażenie.
Okay, so starting uh, with the fundamentals, um, five G is uh, as L T E based on O F D M, so it has a similar waveform, but also provides some differences.
A więc zacznijmy od kwestii podstawowych. pięć G. pięć G, pięć G, chociaż ma podobny kształt fali, to jednak są różnice.
Um, for example, the, the subcarrier spacing is flexible in five G. In L T E, it was fixed to fifteen kilohertz.
Więc wiemy, na przykład mamy elastyczną strukturę ramy i pomiary są zazwyczaj na poziomie trzydziestu kiloherców.
Um, as we have seen in our measurements, it's usually set to thirty kilohertz hertz right now. And this directly impacts the symbol duration. In L T E, the symbol duration was roughly seventy uh, microseconds.
To trwa, to wpływa na czas trwania sygnału i w pięć G to jest połowa czasu trwania L T E.
In five G, it's only half of the duration. Um, additionally, in five G, uh, uh, higher channel bandwidths are possible.
I również pięć G my mamy możliwość zwiększenia szerokości pasma.
So in frequency range one, uh, channel bandwidths up to one hundred megahertz are possible. In L T E, it was limited to twenty megahertz.
W L T E było to ograniczenie do dwudziestu megaherców i również w pięć G zupełnie inaczej korzystamy z kształtowania fali.
And, uh, also in five G, um, the, um, the usage of time division duplex is now possible. So, uh, the, the resource have to be short, shared between uplink and downlink time domain.
W związku z tym możemy inaczej ustawiać relacje pomiędzy uplinkiem i downlinkiem, czyli na przykład wszystko jest oparte o sloty i w pięć G możemy na przykład możemy inaczej ustawiać relacje uplinku i downlinku i wiemy, na przykład możemy skorzystać z okresowości slotu, czyli pierwsze trzy sloty są dla downlinku, kolejne cztery sloty dla linku uplinku, czyli są mieszanego używania i pozostałe sloty są wyłącznie dla, dla uplinku.
And this is done on a slot base, uh, as shown on the right. A slot consists of fourteen uh, O F D M symbols, and, and in, and in five G, um, some symbols might be allocated for downlink, some symbols might be allocated for uplink, and this and, and this can be flexibly done slot by slot. In practice, we have seen that the T D D mode is based on a slot, slot periodicity of uh, five. So this means that uh, the first three slots are allocated for downlink, then uh, four slot is allocated both for uplink and downlink, so it's a mixed slot, and the last slot is only for uplink, and this repeats and again and again. And last but not least, in five G also um, uh, the usage of beamforming antennas is possible.
I też możemy kształtować fale przy pomocy anten, co, co oznacza, że Promieniowanie może być realizowane przy różnych kształtach, co oczywiście jest trudne z punktu widzenia oceny narażenia, ponieważ jesteśmy, nie mamy takiego, takiej możliwości referencji jak w przypadku L T E.
Um, and this means that, that the signalization and traffic might be radiated using Antenna beams. Um, and this also means, and this is a large um, um, challenge for exposure assessment, that there's no cell-specific reference signal um, anymore as in L T E. But on the other hand, regarding exposure, um, um, exposure levels, um, since, since the traffic beams can be directed to areas or spots in the cells where traffic is needed, the exposure can also be lowered in the other parts of the cell.
I również wiemy, że wiązkę możemy ukierunkować, a to oznacza, że w innych częściach, w innych obszarach to natężenie, a raczej narażenie będzie na niższym poziomie.
Um, yeah, and five G beamforming is achieved by using massive MIMO antennas, um, and those massive MIMO antennas are simply um, uniform rectangular antenna arrays consisting of a very high number of antenna ele- elements inside.
Teraz kształtowanie fali. Kształtowanie fali jest możliwe przy pomocy zastosowania anten Massive MIMO. To są tak naprawdę panele antenowe o kształcie prostokątnym.
And by, by adapting phase shifts between these elements in horizontal or vertical domain, the beams can be switched um, in, in the horizontal or vertical domain as well.
Wykorzystywana jest bardzo duża liczba elementów antenowych, co pozwala uzyskać bardzo wysoki zysk anteny.
And this can be done on two ways, either by photo-based beamforming, where we have a discrete set of beam directions, or by reciprocity-based beamforming, uh, where an optimal radiation pattern is always calculated to, to fully exploit the transmission channel between base antenna and
I to oznacza, że możemy na przykład kształtować bądź przełączać wiązki, tak by dostosować się do różnych poziomów zapotrzebowania na odbiór i też przesyłanie danych.
And those antennae are able to radiate multiple beams simultaneously in different directions.
Takie anteny mogą promieniować wiązki w różnych kierunkach jednocześnie.
And here on the right, you see two examples of massive MIMO antennas being used in a, uh, three point six gigahertz band.
Tutaj dwa przykłady takich anten, anten Massive MIMO, które są używane w zakresie trzy i sześć gigaherca.
The lower one shows, um, uh, an antenna with eight, uh, elements per column and eight elements per row with two polarizations each, so in total one hundred twenty-eight elements.
Tutaj widzimy na przykład dwanaście i osiem elementów w poziomie i w pionie, i, ale też są większe anteny, czyli dwanaście elementów w kolumnie, osiem w każdym szeregu.
And on the right, you see an antenna, slightly larger antenna with, uh, one, with twelve elements per column and eight elements per row with two polarizations. Okay, so now the beams can be formed and steered to, to any directions as uh, shown, but, uh, with massive MIMO antenna, um, uh, also an, an, an another difference comes, um, which is the separation between signalization and traffic, um, because, uh, in, with massive MIMO antennas, the signalization is radiated using broadcast or S S B beams, and the traffic is radiated using traffic beams.
No dobrze, a teraz wiemy, że możemy kształ-, fale kształtować i ukierunkować i w przypadku anten Massive MIMO musimy też oddzielić sygnalizację i nadanie i odbiór. Jeśli chodzi o sygnalizację, możemy korzystać z S P B, natomiast inne wiązki są używane do odbioru.
Uh, with the broadcast beams, the, um, a signal called S S, S S P B C H block or short S S B is radiated.
I również możemy korzystać z bloków S S B, który jest wykorzystywany w telefonie komórkowym do synchronizacji.
This is the synchronization signal block used for the mobile phones to, to get synchronized to the cell and to initialize an, an access procedure. Um, and usually several or multiple S S Bs are ra- radiated in a so-called, uh, S S B burst set, and, uh, each of these S S Bs, uh, com uh, corresponds to one S S B direction, as shown in the, in the, uh, image on the right.
I zazwyczaj możemy skorzystać z kilku S S B, które są promieniowane na, przy pomocy tak zwanych zestawów promieniowania. I tutaj Państwo po prawej widzą, jak wygląda na przykład pomiar widma S S B.
You see there we have measured the S S B spectrum in time domain, and there are eight S S Bs, and each S S B is corresponding to one beam direction.
Mamy osiem S S B i każdy z tych S S B odpowiada
So, so if all S S Bs are sent here, the, the beams are scanned through the whole cell.
jednemu, jednemu promieniowaniu. To wszystko jest skanowane.
Um, in F R one, so in frequency range one, the maximum number of beams is limited to eight.
I jeżeli chodzi w zakresie częstotliwości jeden, to mamy osiem S S B, a w zakresie częstotliwości dwa mamy sześćdziesiąt cztery.
Uh, in frequency range two, this covers the meter wave range, uh, it's limited to sixty-four. So, Um, on the other hand, we have the traffic beams, and the traffic beams, they radiate the so-called physical downlink share channels, among others.
Dobrze, z drugiej strony też mamy też już odbiorcze wiązki.
Uh, this is the, the channel which transports the actual user data, and this, this channel is, is responsible for the maximum exposure in the end.
To jest kanał, który kieruje dane użytkowników i ten kanał odpowiada za maksymalne natężenie, a raczej narażenie.
And the beam directions of the traffic beams may be also based on a grid of beams as the broadcast beams, but with very fine angular spacing.
I też korzystamy tutaj z całej sieci wiązek, wiązek odbiorczych i możemy, podobnie jak we wcześniejszym przypadku, jesteśmy w stanie kształtować fale i też wiązka może być ukierunkowana.
This is the codebook-based beamforming mentioned previously, and um, it can also be uh, directed using individual calculation of, the, of an optimal radiation pattern. This is the so-called reciprocity-based beamforming. Um, yeah, um, to, to get an idea of the footprint of the traffic beams, we, we carried out a measurement of such a beam in the field.
A teraz porozmawiajmy na temat tego, w jaki sposób możemy mierzyć
And during this measurement, we were crossing a beam in the azimuth curve, as shown here on the right image.
na przykład działanie wiązki odbiorczej. Bardzo ważnym jest azymut działania, czyli pomiar jest wykonywany w następujący sposób.
So you see there the, the measurement setup is as follows. We, we see uh, in the, the red cross shows the location of the base station antenna, and, and the, the smartphone shows the location of the smartphone.
Czerwony krzyżyk wskazuje położenie stacji bazowej.
And the smartphone was carrying out a download, a very huge download.
Następnie komórka była używana w, zarówno w ściąganiu i nadawaniu danych i myśmy badali wiązkę w przechodzeniu z prawa na lewo, czyli raczej z góry do dołu ekranu.
So, so the base station was directing a traffic beam to that smartphone, and we were crossing that beam along this yellow line. So we were starting at the top and going to the bottom of, the, of this image. And on the left, you see the measured field strength plotted um, along the, the uh, relative azimuth angle between the measurement point and the base station antenna.
I teraz po lewej widzimy wykres, który pokazuje natężenie pola elektromagnetycznego i na początku, czyli po prawej stronie, patrzymy z prawa na lewo, jeżeli chodzi o grafik, na początku natężenie mamy w miarę stałe, następnie jak, jak już wchodzimy w pole wiązki, zwiększa się natężenie, wartość maksymalna jest przy dziewięćdziesięciu stopniach azymutu i następnie szybko opada.
And you see that at, at the beginning, um, which is on the right of this plot, uh, the, the field strength level is more or less constant, and then some, somewhere we, we start to enter the beam, the field strength level increases, increases, reach, reaches its maximum at around two hundred eighty-five, two hundred ninety degrees, and then it drops steeply again. Um, so, so you see that even very close to the base station antenna, the distance was around fifty meters, um, the, the beam is not as broad as sometimes shown.
Czyli nawet jeżeli jesteśmy blisko do bazy stacji bazowej, to jest zaledwie pięćdziesiąt metrów, to okazuje się, że jesteśmy w stanie uzyskać
Of course, it's not, it's not as broad, but it has a width of around ten to fifty meters here. And of course, uh, the, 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 the higher the distance to the base station antenna, of course, the higher the width of the uh, footprint of the beam.
dość wysokie wartości, ale oczywiście im dalej jesteśmy od stacji bazowej, tym szersze jest pole wiązki.
But however, uh, if, if you walk into that beam and leave the beam again, the field strength increases and drops by approximately fifty decibels, and this shows that, that, that the energy is really focused in that beam.
Ale jak wchodzimy do wiązki, wychodzimy z tej wiązki, no to widzimy, jak natężenie spada, jakieś natężenie zwiększa się i spada, czyli rzeczywiście pole jest, natężenie jest zwiększone w polu działania wiązki.
So let us come to the actual um, measurement of five G exposure and start with the motivation.
A teraz popatrzmy na to, w jaki sposób te pomiary są przeprowadzane i dlaczego w ogóle przeprowadzamy takie pomiary.
So why are we actually carrying out measurements? Um, the, the background is that uh, if a network operator wants to install a new base station site, uh, he has to apply for site certification, and this has to be done either by configuration or by measurement.
Chodzi o to, że operator chce wybrać jakąś lokalizację dla stacji bazowej, musi wnioskować o certyfikację danej lokalizacji, a to znaczy, że należy przeprowadzić pomiary.
And uh, despite efforts of the I E C to replace the theoretical maximum exposure by the actual maximum exposure, which is only uh, the ninety-fifth percentile of all exposure conditions, uh, in many countries still the worst case, so the highest possible exposure um, uh, is relevant.
I my powinniśmy określić teoretyczne maksymalne narażenie i w wielu krajach uwzględnia się tak zwany najgorszy scenariusz, czyli należy popatrzeć na maksymalną możliwą wartość narażenia, ale bardzo często nie jesteśmy w stanie wygenerować takiego, takiej maksymalnej, takiego maksymalnego natężenia, w związku z tym stosowane są techniki
But the problem is usually during measurements we're not able to, to, uh, to generate the highest possible exposure. This is why um, uh, there were some um, some extrapolation techniques developed for the existing mobile radio networks two G, three G, four G.
uh, which are able to, to, uh, to extrapolate the measured exposure to, uh, to the theoretical maximum.
Jest stosowana technika ekstrapolacji danych, czyli jesteśmy w stanie dane pomiarowe przeliczyć na wartości teoretyczne, czyli na początku mierzymy natężenie, narażenie na moc sygnału.
And it bases actually all on the same idea. So first of all, we are measuring the exposure to a signal which is independent of the traffic load. This, uh, the field strength is called E signal. And afterwards, we are doing an extrapolation, knowing the, the, the power or the, the maximum power of the base station and the power of the measured signal.
Następnie przeprowadzamy ekstrapolację, wiedząc o tym, jaka jest maksymalna moc baz, stacji bazowej i, i wiązki, i wówczas możemy już przeprowadzić przeliczenia.
And, uh, using this ratio, we can do an extrapolation. But, uh, yeah, before assessing this, uh, the, the theoretical maximum exposure, first of all, we have to somehow to define what is the actual, what is actually the exposure worst case.
Natomiast zanim będziemy oceniać wartości teoretyczne, powinniśmy też zastanowić się nad tym, jaka jest, jaka jest rzeczywista ekspozycja.
And, um, the, the worst case exposure is, uh, um, is reached when the base station antenna transmits only a single beam, and this single beam has the maximum possible antenna gain from the antenna array, and this single beam, uh, in, into this single beam, all of the resources are allocated.
I w najgorszym scenariuszu takie narażenie jest obecne wtedy, kiedy działa, antena działa w trybie jednej wiązki. I wtedy, gdy antena działa w trybie maksymalnego zysku, czyli jedna wiązka w tym przypadku ma najwyższą moc.
So this, this one beam has, uh, the, uh, highest possible transmit power. And additionally, this, this beam reaches the measurement point via only one line of sight path, so there is no, um, there are no obstacles attenuating, um, the power of the beam.
I w, w tym przypadku też bardzo ważnym jest to, by nie było jakichkolwiek przeszkód pomiędzy stacją bazową a stacją pomiarową.
And considering the procedure of site certification mentioned in the previous slide, if the beams are can be can be switched or tilted in the vertical cut, then also the envelope over all possible tilting angles has to be considered, uh, as shown on the bottom.
I jeżeli chodzi o procedurę certyfikacji lokalizacji stacji bazowych, taką wiązkę my możemy przechylić w pionie. Wszystkie warianty powinny być uwzględnione.
And this, this brings us to the next point, the separation of broadcast beam and traffic beam.
Kolejna rzecz, przechodzimy do separacji wiązki nadawczej i odbiorczej.
Uh, you see on the left that in, in two G to four G, the traffic and synchronization were radiated using the same antenna pattern.
To jest dość trudne. Tutaj widzimy w dwa G i w cztery G właściwie wzór jest ten sam, to czyli widzimy tutaj przekrój
This is, this is the footprint of the horizontal cut of the antenna. It shows a beam width of roughly one hundred twenty degrees.
poziomy wiązki i jest bardzo podobne, ale w pięć G to wygląda już inaczej.
Um, but in five G, it looks, uh, it looks or it may look different. Uh, traffic and synchronization may be radiated using different antenna patterns.
W tym przypadku widzimy, że w przypadku odbioru i nadawania może, mogą być różne kształty.
So the, the traffic beams are usually transmitted, uh, using highest possible gains, uh, of, of the antenna array, and they are they can be switched or they can be formed as, um, depending on the beamforming type.
Tutaj widzimy na przykład możliwy najwyższy zysk anteny. Przy okazji fala może być kształtowana, fala może być przechylana.
And the broadcast beams, uh, they may have lower gain compared to the traffic beam, but they can also have the highest possible gain.
W związku z tym, jeżeli popatrzymy na wiązkę nadawczą, to być może będzie miała niższy profil aniżeli wiązka odbiorcza, ale wiele zależy też od zakresu kątowego.
Um, but we, we observed that, that the broadcast beams usually have a lower angular coverage range compared to the traffic beams. And our idea is now to measure the exposure to a, um, load-independent signal, which is radiated by the broadcast beams.
I pytanie brzmi, w jaki sposób,
I already, already mentioned this. This is the S S B.
jak mierzyć natężenie, jak mierzyć natężenie, odróżniając wiązkę nadawczą od odbiorczej, ponieważ
And we want to do an extrapolation to the traffic beams because the traffic beams, they carry the physical downlink share channel and they are responsible for the highest possible exposure of the base station.
jeżeli chodzi o wiązkę odbiorczą, to ona jest szczególnie ważna, ponieważ ona daje nam tę najwyższą wartość narażenia.
Yeah, and um, since this is not uh, really easy in terms of um, uh, extrapolation procedure, here's a visual visualization of the problem.
No dobrze, i teraz, ponieważ jest to trudne zadanie i ekstrapolacja jest koniecznym działaniem, spróbujmy zrozumieć, jak mogę, może wyglądać kształt wiązki odbiorczej.
Um, and uh, this is actually a very simple example showing four different traffic beams on the very left <clears throat> of the image. You see the vertical cut of the antenna with four different traffic beams, and if you go to the right, you see the envelope over all four traffic beams.
Cztery warianty. Tutaj widzimy cztery różne wiązki i widzimy, jak wygląda obwiednia wszystkich czterech
If you go further To the right, <clears throat> you see additionally the envelope of, of the four broadcast beams.
wiązek odbiorczych. I teraz przechodzimy dalej na prawo. Tutaj widzimy obwiednię w przypadku wiązki nadawczej i kształt jest identyczny i widzimy, to byłoby proste rozwiązanie, ponieważ różnica w zysku pomiędzy wiązką nadawczą i odbiorczą jest wartością stałą i nie zależałaby od punktu pomiarowego, ale zazwyczaj jest, praktycznie jest inaczej, czyli widzimy, jeżeli chodzi o wiązkę nadawczą, to jednak ma niższy kąt nadawania, aniżeli wiązka odbiorcza.
And if the envelope of broadcast beams and traffic beams are identical in shape, then the broadcast beam is only a scaled version of the traffic beam. Then this is easy because then the, the difference between the antenna gains between traffic and broadcast beam uh, is, is constant, and so it, it does not depend on the angle between measurement point and antenna. But usually it looks like the image on the very right. So the broadcast beam has a lower angular range, and additionally the, the beam pattern looks different also in between. So the difference between uh, the broadcast beam gain and the traffic beam gain strongly depends on the angle between measurement point and antenna. And there are approaches to get this under control.
Więc obwiednię mamy zupełnie inną, co oczywiście powoduje problemy przy obliczaniu.
I will show this uh, in, a, um, in some later slides. But um, let me first come to, to the last uh, point I wanted to mention.
O tym później, ale najpierw popatrzmy na jeszcze jedną kwestię.
Um, I was already, I already mentioned this before.
Już wcześniej mówiłem o tym, że chcemy przeprowadzić ekstrapolację sygnału niezależnego od obciążenia.
We are looking for a load independent signal for extrapolation, which is radiated by the broadcast beam, and this suitable uh, signal might be the S S B, the synchronization signal block.
Korzystamy z, z bloku S S B.
It is, uh, it has a bandwidth of two hundred forty subcarriers in frequency domain and four symbols in time domain, and it is radiated by the broadcast beams.
Tutaj mam, widzimy, jak wygląda obwiednia
Uh, in case we have multiple S S Bs, then um, the S S Bs are radiated also by multiple broadcast beams.
w tej wiązki. W przypadku, w przypadku patrzymy na wiązkę nadawczą, ale też powinniśmy uwzględnić to, iż będą różne wiązki nadawcze.
And yeah, the, the exposure to the S S B can be either measured with uh, frequency selective or code selective measurement techniques. I will um, present both in the uh, following slides, uh, starting with the frequency selective measurements.
Wybieramy poszczególne częstotliwości. Te wszystkie częstotliwości są uwzględniane w obliczeniach. Zobaczymy, jak wyglądają pomiary selektywne.
When carrying out frequency selective or spectral measurements, um, the exposure to the strongest S S B is determined uh, and used for extrapolation.
Gdy przeprowadzamy pomiary selektywne, to w tym przypadku te mierniki selektywne są używane w ekstrapolacji.
Um, but the problem is that usually the, the, the S S B is partially occupied by S S Bs in time domain, as shown here on the right.
I tak naprawdę nie całą domenę jesteśmy w stanie ocenić przy pomocy S S B.
So we, in, in, for example, in the top image, we see seven S S B blocks, uh, seven S S Bs, um, but before and afterwards there are some, some blocks.
Widzimy tutaj siedem bloków S S B, ale przed nimi i po nich są też inne bloki, w których następuje trafik, czyli widzimy na przykład odbiór.
This is the um, P D S C H, so this is the actual traffic. Um, in, in, in case the S S Bs uh, give us give us the highest power levels as shown in the top of the image, then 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 this approach will work, because then because then we will uh, we will we will take we will take the power level of the S S Bs here.
I jeżeli S S B pokazują nam najwyższy poziom mocy, to jest górna część, no to później też powinniśmy ocenić moc na poziomie S S B, ale tak jak w, w przypadku odbioru, no to może, może dojść do przeszacowania narażania, ponieważ uwzględniamy wtedy P D S C H.
But in case the S S Bs are, are covered by traffic, as shown on the bottom part of the image, this approach will lead to an overestimation of exposure, because then we will take the power level of the P D S C H, of course. Um, but overestimation is still better than underestimation, but this also might happen.
Ale
Underestimation might happen if the S S Bs are covered by other S S Bs from neighbor cells, and this might get lead to an uh, underestimation.
w związku z tym istnieje ryzyko, że możemy dane, a raczej natężenie niedoszacować bądź przeszacować, co oznacza, że przy ekstrapolacji doprowadzimy do niedoszacowania danych.
And the best solution to overcome that problem is simply using code selective measurement equipment.
I również oczywiście tutaj niezwykle ważnym jest to, by też dobierać sprzęt do pomiarów.
Uh, the advantages of using code selective measurement equipment are um, we can separate the, the exposure contributions uh, by both by beams and also by different base stations, so separated by um, physical cell I Ds.
I teraz wykorzystujemy selektywne pomiary, czyli oparte o kody. I niezwykle ważnym jest to, by dobrze określać fizyczną identyfikację węzłów i też
And uh, of course, the, the code selective measurement, uh, in contrast to the spectral measurement, is totally independent of the current cell owner. Um, for Exposure measurements, we are usually measuring uh, the exposure to the syn- secondary synchronization signal, um, S S S.
Jeżeli chodzi o pomiary ekspozycji, czyli narażenie, to najczęściej patrzymy ekspozycję na S S S i, i poziom mocy zazwyczaj jest odnoszony do jednego podokresu.
And this power level or this exposure level is usually referred to the bandwidth of, of one subcarrier, so um, mostly to thirty kilohertz. And uh, yeah, we have carried out measurements um, with a code-selected device in the vicinity of a massive MIMO base station with, with uh, seven S S B per burst set, is shown here on the image on the right.
I też przeprowadzaliśmy pomiary w pobliżu sta- stacji bazowej, gdzie mieliśmy siedem S S B, to zresztą widać na wykresie po prawej.
Um, and for, for, for this base station, the, the beams were swept from one side to the other side of the cell, and we see the results that beam image two gives us here the highest results, and if you go to the left and to the right, the uh, power level drops.
I w, w tym przypadku wiązki były kierowane z jednej strony na drugą stronę, więc jeżeli przechodzimy z lewej na prawo, to widzimy, w jaki sposób, w zależności od położenia wiązki, zmienia się poziom mocy.
So with that in mind, we can proceed now with the topic of exposure extrapolation.
I teraz przechodzimy do ekstrapolacji danych.
In five G, the extrapolation procedure is uh, based on the same principle as shown at the beginning of this section.
Jeżeli chodzi o pięć G, to procedura ekstrapolacji działa na takich samych zasadach, jak mówiłem wcześniej, czyli mierzymy ekspozycję na sygnał, bez, który jest niezależny od obciążenia.
So first of all, we are measuring um, the exposure to a signal which is load independent and which is radiated with constant power. This is the S S B, as already mentioned before. And the, the exposure to S S B is referred to the bandwidth of a subcarrier.
Następnie powinniśmy uwzględnić też szerokość pasma.
And the, uh, then we can perform the extrapolation, and this is simply done by, by knowing the, the, the maximum signal bandwidth and the, uh, and the subcarrier spacing.
Następnie przeprowadzamy ekstrapolację, co jest możliwe, ponieważ my wiemy, jaka jest maksymalna szerokość pasma sygnału.
Um, and, and then and then by, um, by using this ratio, we can we can simply do the extrapolation as shown in the formula.
I następnie wykorzystując, wykorzystując współczynniki, jesteśmy w stanie przeprowadzić ekstrapolację.
Um, since, since the since the exposure is based on, on the I C N I O P reference levels and the reference levels are R M S values, we can also consider here the, the time division duplex uh, factor, so the downlink duty cycle.
Wzory są na ekranie. I korzystamy też z poziomów referencyjnych. W związku z tym też uwzględniamy ten współczynnik przy downlink, przy downlink i na przykład ten współczynnik T D D może wynosić na przykład siedemdziesiąt cztery procent.
Um, for example, if the downlink duty cycle amounts to seventy-four percent, um, the, we have a reduction factor of um, around one point three decibels. So in, in case uh, the five G base station um, is not using massive MIMO antennas, so no beamforming antennas, we are done at this point.
I w przypadku stacji pięć G,
So uh, this, this gives us already the highest possible um, exposure.
jeżeli pięć G, system pięć G działa bez anten, anten MIMO Massive, no to wówczas od razu uzyskujemy teoretyczną maksymalną wartość narażenia.
But in case beamforming antennas are being used, we have to we have to additionally consider somehow that beamforming. And uh, this is taken into account by an additional extrapolation factor, which considers the logarithmic difference between the traffic beam gains and the broadcast beam gains.
Natomiast jeżeli mamy już zastosowanie anten MIMO Massive, no to wówczas już powinniśmy jeszcze uwzględnić efekt kształtowania fali, czyli w każdym punkcie pomiarowym powinniśmy uwzględnić azymut, kąt pochylenia, impedancję i dopiero wtedy jesteśmy w stanie obliczyć wartość.
And this is done individually for each measurement point. So for each measurement point, we are, we, we are determining the relative azimuth and elevation angle, and then we look into the antenna patterns and can calculate the difference. Here's an example of, uh, of a measurement of an extrapolation um, around one site, which shows very good the advantages and drawbacks of this um, procedure.
I oto przykład takich pomiarów ekstrapolacyjnych. Tutaj widzimy wszystkie wady i zalety takiego postępowania.
Uh, first of all, we have carried out a measurement here um, in spectral uh, domain.
Najpierw przeprowadziliśmy pomiar widma
So these were frequency selective measurements, uh, because we had no code selective Measurement device um, available at that time.
ponieważ wcześniej nie mieliśmy urządzeń pomiarowych.
And um, we, we measured the exposure to the S S B and performed an extrapolation.
W związku z tym też powinniśmy przeprowadzić ekspozycję na S S B i przeprowadzić ekstrapolację.
And to validate the extrapolated value, we needed somehow a reference. And for that, we were forcing a traffic beam to our measurement point by performing a download with a mobile phone close to the measurement device.
Następnie powinniśmy byli zwalidować uzyskane wartości ekstrapolacji, czyli należało przeprowadzić pomiary narażenia, uwzględniając najgorszy scenariusz.
And in this way, we were able to generate this worst case exposure. And the findings were that uh, we had a very good agreement uh, between uh, extrapolation and reference for measurement points which were located in line of sight to the antenna and uh, in the, in the middle or close to the middle of the cell.
I, I w wyniku tego, po pierwsze, mieliśmy dość dobrą zgodność pomiędzy danymi referencyjnymi a danymi uzyskanymi w wyniku ekstrapolacji,
We had an overestimation of uh, our extrapolation for measurement points which were in non-line of sight to the antenna or which were located at the edges of the cell.
szczególnie jeżeli znajdowaliśmy się w środku pola działania wiązki. Również należało zastanowić się, wiele zależało też od tego, gdzie się znajdują punkty pomiarowe, sondy pomiarowe.
Um, as I mentioned before, overestimation is better than underestimation, but still we also get a point with underestimation uh, at the top of the image for measurement point three.
I w zależności od położenia sondy pomiarowej możemy być narażeni na ryzyko niedoszacowania bądź przeszacowania danych.
Um, this measurement point was, was located in the coverage area of, a, of, a, of another base station antenna shown by this gray tri triangle <clears throat> in the image.
I w tym przypadku też widzimy, że byliśmy w polu działania innej stacji bazowej, co też należy uwzględnić.
And, um, and, and due to this measurement, we were measuring the S S B exposure uh, of, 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 the, of the adjacent cell, and this led to an underestimation of this uh, exposure.
I mierzyliśmy tutaj narażenie na S S B, również komórki blisko innej, pobliskiej komórki.
This again underlines the necessity of, of using code-selective measurement equipment when um, doing um, measurements for five G.
To pokazuje, że bardzo ważnym jest to, by korzystać z takich prób pomiarowych, które pozwalają na selektywny tryb pracy, selektywny pomiar.
Okay, <clears throat> this brings me to the conclusion.
No dobrze. W ten oto sposób przechodzimy już do wniosków.
Sorry. So first of all, um, five G in the physical layer uh, is very similar to uh, L T E.
Po pierwsze, pięć G w O D F M A przypomina L T E, ale też są różnice, czyli na przykład mamy szersze, szerszą szerokość pasma, też możliwość zastosowania trybu T D D.
It's also based on O F D M, but it provides also some differences like higher channel bandwidth and um, <clears throat> the usage of T D D. Also, beamforming antennas might be used here, so this leads to a separation of broadcast and traffic beam radiation and uh, to the fact that we have no cell-specific reference signal anymore in the L T E, which made use for uh, an easy extrapolation.
Bardzo ważnym z punktu widzenia pomiaru jest oddzielenie wiązki odbiorczej i wiązki nadawczej. Później to jest szczególnie ważne przy ekstrapolacji, ale to oznacza, że są pewne trudności wtedy, gdy staramy się uwzględnić naj-, najgorszy możliwy scenariusz, czyli najpierw należy określić, czym będzie najgorszy scenariusz.
Um, this leads to some challenges uh, when, when trying to assess the worst case exposure in five G. Uh, first of all, we had to define what is the worst case, and the worst case is when, when a base station antenna radiates only one traffic beam with all resources included, so the highest possible transfer power, and directs that beam to the measurement point.
Najgorszy scenariusz wtedy, kiedy mamy najwyższy zysk anteny i tylko jedną wiązkę.
Um, um, for, for, for the measurement and extrapolation procedure, we need a base, uh, and a suitable base might be the synchronization signal from S S B, which is radiated by the broadcast beams.
I jeżeli chodzi o ekstrapolację, powinniśmy mieć pewną odpowiednią bazę obliczeń. Najczęściej jest to S S B, które jest nadawane przez wiązkę nadawczą.
And I also showed that it might be better to, to, to use code-selective measurement techniques to, to assess the exposure to the S S B, because with frequency selective measurements, this might lead to over or underestimations.
I też powinniśmy korzystać z selektywnych metod pomiarowych, ponieważ należy pamiętać o tym, że niewłaściwe zastosowanie obliczeń może doprowadzić do niedoszacowania bądź przeszacowania danych.
And last but not least, uh, the extrapolation procedure uh, uh, additionally takes into account uh, the, the beamforming uh, of the antennas um, by an additional extrapolation factor considering the difference between the broadcast beam uh, antenna gain and the traffic beam antenna gain.
I również należy uwzględnić kształtowanie fali, czyli podczas ekstrapolacji należy też uwzględniać takie parametry jak zysk anteny, wiązkę nadawczą, wiązkę odbiorczą i też kształtowanie fali.
Um, and this is done individually for each measurement point. And yeah, in The end, uh, allow me a little self-advertisement here.
Na koniec chciałbym jeszcze przedstawić Państwu reklamę mojego instytutu.
Uh, currently, we are carrying out a research project funded by the German Federal Office for Radiation Protection, in which we, uh, we, we, we are characterizing the exposure levels in five G networks with massive MIMO antennas operated in the three point six gigahertz band.
My działamy w ramach niemieckiego Federalnego Urzędu do Spraw Ochrony przed promieniowaniem. Przeprowadziliśmy projekt badawczy pod tytułem uwzględniania obecnych technologii łączności mobilnej i technologii mobilnych do oceny narażenia na elektromagnetyczne pole.
And for this, we are um, measuring the exposure in different base station environments and, uh, also for, for different usage scenarios, as base station being in idle mode or, or on typical usage scenarios as, uh, video streaming or surfing, and also maximum usage, so getting, uh, us a value for the theoretical maximum exposure.
Przeprowadzamy typowe, ale też teoretyczne obliczenia narażania.
Uh, soon we will carry out the measurements, and we are expecting to the final report to be published somewhere in the next summer.
Działamy w różnych sieciach i jak tylko wykonujemy pomiary, sporządzamy raporty i następnie te raporty będą, zostaną opublikowane z tego badania gdzieś latem przyszłego roku.
So thank you very much for your attention.
Cóż, bardzo Państwu dziękuję za uwagę.